E, witam, to ja, SuperMarekg. Dzisiaj chciałem wam pokazać, jak zrobić robota ninja, czy jak to tam nazwać. E, wy go sobie nazwijcie. Potrzebujemy dwóch takich części. E, głowy ninja, takiego wyścigowca. Hmm. Zielonego guziczka i takiego niebieskiej fiolki. Nie wiem. A i jeszcze dwóch dźwigni na ręce. Dobrze. Zaczynamy. Najpierw wkładamy te dwa klocki do siebie. O. To będzie jego ciało. Teraz jeszcze możemy włożyć tutaj ręce. Mamy już rączki. Teraz tutaj wsadzamy głowę ninja, czyli wyścigowca, jak to woli. Jeszcze możemy mu wsadzić ten zielony przycisk tutaj. I, że, i jeszcze tą niebieską fiolkę tutaj, żeby wyglądał, jakby latał. I teraz zobaczcie, gdyby latał. Uuu. Dobrze. To na tyle. Do zobaczenia, ludzie, w kolejnym filmiku. Tam, tam, tam.